Tak szczerze, to do mnie nadal jeszcze nie dociera to, co się właśnie przed sekundą stało i ciężko mi w to uwierzyć, ale wracałam sobie spokojnie z zakupów i nagle ktoś do mnie podbiegł, jak już miałam wchodzić do domu i próbował mi wyrwać torebkę. Cała mi się rozwaliła, cały pasek mam oderwany, ale udało mi się ją wyrwać, bo kopnęłam tego kogoś w jaja, więc wiem, że to był chłop, ale on się zaczął coś tam miotać, szarpać się ze mną o tą torbę. Normalnie u nas na podwórku był, wszedł za mną furtką. Nie wiem, musiałam jej nie domknąć albo się jakoś przecisnął, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale jeszcze zanim poznacie całą historię, upewnijcie się, że subskrybujecie już ten kanał wraz z dzwonkiem, a także zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo na 25 tysięcy lajków pojawi się kolejny odcinek na tym kanale. Koniecznie zajrzyjcie też na kanał Mai, bo już o 11:45 wlatuje nowy film, którego nie możecie przegapić.
Ja mam rozwaloną torebkę, nawaliłam kogoś na naszym podwórku, bo po tym jak kopnęłam go w jaja, to pobiegłam szybko do domu, wzięłam pierwszą lepszą rzecz, wzięłam lampę, taką jaka się świeci teraz tam, i zaczęłam go bić z lampy i ten ktoś nagle stracił przytomność, ale oddychał, także żyje na pewno, tylko go unieruchomiłam chwilowo, co moim zdaniem jest dobrym plusem dla mnie, bo mogłam go w tym czasie przeciągnąć przez połowę podwórka, co nie było zdecydowanie prostym zadaniem dla mnie, bo ta osoba waży 3 razy więcej niż ja. Pies oczywiście nam jak zawsze pomagał, ale no udało mi się go tu przytargać i rozwiązałam go taśmą do słupa. I siedzi sobie tutaj rozkraczony jak żaba. Dalej oddycha, ale jest nieprzytomny. Problem jest taki, że Milana nie ma w domu, będzie dopiero niedługo, a ja nie mam pojęcia, co się robi z nieprzytomną osobą i czy jest to jakieś niebezpieczne, żeby on przez dłuższy czas był nieprzytomny. Czy powinnam go obudzić? Chyba powinnam, no na razie sobie siedzi tam, nie rusza się. O, wiem, co możemy zrobić. Na filmach zawsze jak ktoś zemdlał, no to mu walili zimną wodą w twarz, no nie? Co prawda na podwórku jest mega zimno, ale ja nawet nie wiem, kto to jest i chciał mi zabrać torebkę i wlazłam na podwórko, więc nie obchodzi mnie to, czy temu komuś będzie jeszcze bardziej zimno, czy będzie potem chory, czy nie. Nie obchodzi mnie to. Muszę go obudzić i muszę z niego wyciągnąć jak najwięcej informacji, po co tu wlazł, co ode mnie chce, czemu chciał mi zabrać torebkę. Dlatego bierzemy sobie jakąś michę wielką z wodą i zrobimy szybką pobudkę. Dobra, mam już wodę, myślę, że tyle starczy, bo też nie chcemy tej osoby utopić, z deszczu pod rynnę się wrąbać, tylko ją obudzić. Także lecimy. Ogólnie to z tego, co widzę, to pies próbuje tą osobę pocieszać. Toti, chodź tu, napij się wody jak chcesz. Toti, dlaczego ty tą osobę przytulałeś? Tak właśnie postępowałby pies, gdyby ktoś włamał się do naszego domu. Zamiast mi pomóc, zamiast szczekać na tą osobę, robić jej coś, to on się przytula. A teraz jeszcze pije tą wodę.
Wiesiu, my musimy oblać tą wodą kogoś. Nie wiem nawet, jak tą osobę możemy nazwać. Może złodziej. Będziemy mówić na tą osobę złodziej. A ty przestaniesz pić? Pies ma w domu dwie miski z wodą i musi pić z tej. Dobra, Toti, wystarczy. Przestań już. Pora obudzić naszego złodzieja. 3, 2, 1. Dzień dobry! No tego się pan chyba nie spodziewał. Toti, zostaw go! Witamy na naszym podwórku.
Wypuść mnie!
Nie ma takiej możliwości.
Wypuść mnie stąd!
No, nie wiedziałam, jak pana dobudzić, ale jak widać, mój jeden pomysł zadziałał. Także witam bardzo serdecznie. I takie pytanie, dlaczego zepsuł mi pan torebkę i dlaczego chciał mi ją pan zabrać i dlaczego wszedł pan za mną na nasze podwórko i dlaczego ma pan zamaskowaną całą twarz?
Nie będę z tobą rozmawiał.
Ale będziesz ze mną rozmawiał, bo jesteś na moim podwórku.
To mnie wypuść.
Nie wypuszczę cię, ponieważ masz przesrane. Mój chłopak już tutaj jedzie, rozprawi się z tobą. Wezwiemy oczywiście też policję, wszystko jest nagrane na kamerach, bo gdybyś miał więcej mózgu, to wiedziałbyś, że mamy po prostu ochronę i kamery na każdym kroku, także no nie było to zbyt mądre zagranie z twojej strony. A może powiesz, jak masz na imię, bo nie wiem, nie chcę trochę mówić do ciebie na pan.
Nie będę z tobą rozmawiać.
Ale będziesz.
I wypuść mnie, bo mi zimno.
No niestety trzeba było o tym myśleć. Dowiem się, dlaczego chciałeś zabrać moją torebkę. Weź się tak nie wij, bo wyglądasz jak karaluch jakiś robal. W ogóle nie wiem, ja się nie boję jakoś tej osoby, bo widzę, że to jest po prostu kolejny debil.
Nie nagrywaj mnie!
Spoko, ja cię mogę nie nagrywać, ale i tak tu są kamery wszędzie, więc i tak, i tak jesteś nagrywany. Wiesz, jak będziesz się tak kręcił, to ta taśma będzie się tylko w ciebie wrzynać i będzie ci jeszcze gorzej. Ale to tylko taki tip. Chyba się poddał i chwilowo sobie siedzi. Niech on sobie tam siedzi, a ja już o wszystkim napisałam do Milana. Niestety był on załatwiać jakieś sprawy i trochę drogi do domu ma, także na chacie będzie dopiero za jakiś trochę dłuższy czas, a do tej pory ja muszę sobie poradzić z tym kimś sama i próbować go tu utrzymać. Myślę, że ta taśma nie puści, bo jest serio mega mocna, jak zresztą widzieliście. On całym ciężarem ciała się opierał i nie udało mu się jej przerwać. Także myślę, że to go tam na długo utrzyma, ale ja chciałabym z niego wyciągnąć jak najwięcej informacji, bo widzę, że to nie jest jakaś mądra osoba, co zresztą mogliśmy już wywnioskować po tym, że wbił się na chatę, która jest jakby z ochroną. Także jakbym chciała, to ochrona już by tu mogła być, ale przez to, jak jest nasze życie, to już mam doświadczenie z takimi osobami i po prostu wiem, że poradzę sobie sama, przynajmniej do momentu, aż wróci Milan, a potem zadzwonimy po policję i tak dalej, no bo jednak jest to chłop, tak, a ja jestem dziewczyną i mimo tego, że mi się z nim udało, jak był nieprzytomny, no to teraz mogłoby być nieco gorzej, więc nie będę raczej się pchała i robiła z siebie nie wiadomo jakiej bohaterki, niech sobie po prostu tam siedzi.
A skoro ta osoba nie chce z nami współpracować po dobroci, to wpadłam na pewien pomysł, co możemy zrobić, żeby po prostu ten ktoś zaczął nam odpowiadać. Będziemy mu podstawić pod nos jakieś śmierdzące rzeczy i po prostu będziemy je tam trzymać, aż dostaniemy odpowiedź na nasze pytanie. Czyli chociaż jak ma na imię, kim jest, po co tutaj przylazł, dlaczego chciał mi zabrać torebkę i takie tam. Na początku weźmiemy może sos pomidorowy. Na ogół to wiem, że to jest normalne jedzenie i może jakoś bardzo nie śmierdzi, ale dla mnie, dla osoby, która nienawidzi pomidorów, to jest okropne, więc może akurat na tą osobę zadziała to samo. Czemu ty we mnie rzucasz miską?
Wypuść mnie, bo tu zamarznę.
No to bardzo mi przykro, ale nie wypuszczę cię stąd, bo czekamy na mojego chłopaka, a później jeszcze będziemy czekać na policję, więc jeszcze trochę sobie tu posiedzisz, ale wiem, jak zaczniesz coś mówić. Proszę tutaj zapaszki. Okej, to jak masz na imię? Może wróćmy do tego tematu. Jak masz na imię, kolego?
Tomek.
Tomek!
Tomek.
A masz jakieś dokumenty przy sobie, żebym wiedziała, czy to prawda?
Nie mam.
Nie masz, okej, ale masz na imię Tomek, tak? Tomek, dobrze. Dobrze, Tomku, to poczekaj tu sekundę. Widzicie? Ja po prostu wiedziałam, że to zadziała. Mogłabym teraz z każdym pytaniem mu to podstawiać pod nos i wyśpiewałby wszystko, ale nie miałabym z tego takiego fanu. Także już wiemy, że na naszym podwórku mamy Tomka. I weźmiemy jeszcze jedną jakąś śmierdzącą rzecz i zadamy jeszcze jedno pytanie, a potem spróbujemy innych metod na gadanie, jeśli te przestaną działać. Nie wiem tylko, co możemy wziąć, bo nie mam jakichś śmierdzących rzeczy na chacie. Co by tu można było wziąć? Nie wiem, ej, nie mam pojęcia. Robiłam obiad i mamy kawałek cebuli. Smarujemy mu tą cebulą nos. Tomku, a może chciałbyś odpowiedzieć nam jeszcze na jakieś pytanie? Dlaczego moją torebkę chciałeś zabrać?
Potrzebuję pieniędzy.
Jakich pieniędzy?
Pieniędzy.
A po co ci pieniądze? Ale nie płacz, to tylko cebula. Jakich pieniędzy potrzebujesz? Po co ci pieniądze? I dlaczego stwierdziłeś, że dobrym pomysłem będzie kradzież zamiast pójść do pracy, co?
Na jedzenie.
Jak na jedzenie. Żeby ukraść pieniądze na jedzenie, ty się odstawiłeś w taki outfit i chciałeś... Au!
Chodź.
Co ty robisz? No, Tobi! Puszczaj! No i w tym momencie żarty się skończyły. Ja z nim normalnie chciałam rozmawiać. On nie chce normalnie rozmawiać. Także w tym momencie żarty się skończyły. Będę stała przy nim z dezodorantem i będę go psikała po oczach. Nie obchodzi mnie to. Idealnie. Oj, wracamy tam. Nie chce po dobroci ze mną rozmawiać? No to zastosujemy jeszcze lepsze taktyki w takim razie. Przyszłam cię tylko uświadomić, co się rzucasz. I tak się stąd nie wyrwiesz, wyglądasz po prostu żałośnie. Ale przyszłam cię tylko uświadomić, że mam teraz rzecz do obrony, więc jak będziesz mi próbował zrobić cokolwiek, to dostaniesz dezodorantem po oczach i wpuszczę ci ten dezodorant do tej twojej żałosnej maski i się tam udusisz. Zrozumiałeś?
No. Też tak myślę. A teraz sobie tutaj posiedź. Tomka chyba naszło na refleksję, bo już nie jest taki cwany, jaki był. I teraz udaje smutnego i pokrzywdzonego, co mnie dosyć mocno irytuje. Z racji, że Tomek stwierdził, że będzie robił z siebie teraz ofiarę i będzie udawał takiego smutnego, tak jakby to jemu się ktoś wkradł na podwórko i próbował go okraść, no to żebym nie musiała patrzeć na tą jego skwaszoną minę. Wpadłam na pewien pomysł, do którego przyda nam się to, ale muszę też zabrać ze sobą taśmę, bo nie ma związanych dłoni i tak jak widzieliście przed chwilą, zaczął mnie szarpać, więc tym też musimy się zająć i tym zajmiemy się najpierw. A co ty robisz?
Nic.
Ale debila to z siebie możesz robić, a nie ze mnie. Powiem tak, przyszłam odebrać ci możliwość właśnie ruszania tymi rękami, niestety. Nie zachowywałeś się dobrze i muszę ci je teraz związać. Ale nie smuć się, będzie dobrze. Będziesz sobie siedział w ciepłym więzieniu. Spróbuj poruszać rączkami. No. Ty chyba nie wiesz, co robisz, chłopczyku. Ale widzę, że jesteś bardzo smutny i może to z tego wynika twoje tragiczne zachowanie, tak? Jesteś smutny? Tak, o kurde, no. To żebyś nie był smutny, postanowiłam, że sprawię, że na twojej twarzy pojawi się uśmiech.
Tak?
Tak, naprawdę, patrz. Proszę bardzo, jak się uśmiechasz teraz. Już jesteś szczęśliwy? Nie wiesz? Kurde. Ty, a oczy masz?
A!
Co a?
Wsadziłaś mi palca do oka.
Tak? Kurde, nie wiedziałam, sorry. Ale co ty robisz? Au! No weź mnie, zostaw!
I tak stąd wyjdę.
Ta, wyjdziesz. <laughs> Wyjdziesz to ty może kiedyś z więzienia. Będę na odległość, bo jesteś dosyć niebezpieczny. Ale może wrócimy do tematu, dlaczego to mi chciałeś zabrać torebkę? I w ogóle to jak czujesz się z tym, że pokonała cię dziewczyna? No, jest to dosyć mocno żałosne. A poza tym, tak ci jeszcze tylko powiem, że ja nawet w tej torebce nic takiego nie miałam, także nawet jeśli chciałeś... A co ty robisz?
Rozciągam się.
To się nie rozciągaj. Ja na wszelki wypadek wstanę. Jeśli chciałeś zabrać pieniądze na jedzenie, no to w mojej torebce już pieniędzy nie znalazł, bo są tam tylko i wyłącznie papierki po cukierkach i kosmetyki, także... <laughs> Także pokonała cię dziewczyna. Zostaw tą taśmę! Bo zaraz przyniosę kolejną. Pokonała cię dziewczyna, a nawet jeśli by cię nie pokonała, to i tak z tej kradzieży nic byś nie dostał. Zresztą sami zobaczcie. Ja w tej torebce <laughs> nie mam totalnie nic. No, co ja tu mam? <laughs> Róż z Hello Kitty, pędzelek, tusz do rzęs. <gasps> Ej, Ziutek przyjechał. Ziutek otwiera bramę.
Chodź szybko.
Co ty znowu wymyślasz?
No gościu leży związany tam do filara, go związałam, nawaliłam go lampą i go przyciągałam i go <laughs> związałam.
Ty się dobrze czujesz?
Naprawdę. Nie czuję się dobrze, bo chciał mi zabrać torebkę i mi ją rozwalił. Ale mi jej nie ukradł, bo go walnęłam kopa w jaja i potem z lampy.
Ale
Patrz, lampa tu leży, chodź, pokażę ci. Tu leży, a on leżał tam. No chodź, on tam siedzi.
ty sobie znowu robisz jakieś jaja, czy co?
No, ale naprawdę siedzi. Na kamerach jest nagrane, ci zaraz pokażę, jak go nawaliłam.
Gdzie siedzi?
Tam, na tarasie.
Dobra, chodź tędy. Ale zimno.
No, a ja go oblałam jeszcze wodą.
Jak ty se robisz jaja, a ja specjalnie jechałem.
<laughs> Ale nie, naprawdę.
Cześć, Wiesiu.
I Toti go całował.
Cześć, no cześć, pieśku.
Ten gościu tam siedzi związany, a Toti do niego normalnie przyszedł i go zaczął przytulać. Bo stwierdził, że mu chyba smutno.
<laughs> To ti taki jest właśnie.
Dobra, idź, no idź! Musimy po policję dzwonić, ja sama się bałam, ale... No i tu po prawej siedzi.
Kto siedzi?
No nam...
Gdzie siedzi?
No tu siedział, nawet widzisz taśmę. O, patrz, jest normalnie ślad jego dupa, gdzie jest suche i naokoło mokre. Uciekł.
Napadł cię jakiś gościu u nas na podwórku, nawaliłaś go, później go związałaś tutaj i na końcu uciekł.
No. Tak. Tak. No jak po ciebie poszłam, no to musiał wtedy uciec. No, musimy na kamerze sprawdzić, gdzie on poszedł.
Weź, nie troluj.
No serio, no najpierw zobaczymy, jak go nawaliłam, bo sama jestem ciekawa, jak to wyglądało. I żeby ci udowodnić, a potem musimy sprawdzić, co się z nim stało. Także dawaj i odpalaj tę aplikację z kamer.
Daj mi spokój.
No chodź, ty się ciesz, że on mi nie zabrał torebki, chociaż w sumie nic z niej nie było i mi ją rozwalił. Ale ciesz się, że sobie poradziłam, bo mógł się tutaj wkraść i zabrać nam rzeczy, ale ja go pokonałam, więc powinieneś mi jeszcze dziękować. To jak ja tutaj wchodziłam do domu, to było po 17 jakoś. Jeszcze było mega jasno.
Okej, no nic, no to będziemy szukać na kamerze.
To ty zejdź. Ten pies dzisiaj to naprawdę pokazał idealnie, jakby się sprawdził w roli obrońcy. O patrz, idę, idę, idę z zakupami. Widzisz, byłem kupić kocyki. I patrz, i widzisz?
No rzeczywiście.
I pękła mi torebka tu i się wkurzyłam, już na niego go kopłam, widzisz? I jeszcze go walnęłam z tej torebki i ją do końca rozwaliłam.
<laughs> Co jest?
No i widzisz, jak pobiegłam szybko.
<laughs>
I on tu leży akurat za tym krzakiem. I ja wtedy wpadłam na pomysł, no.
Ty jesteś chora.
Ale zadziałało. Oj, tu już padł. Ja tylko go lampą sprawdziłam, czy oddycha. No.
Lampa na bok.
No i tu już było ciekawiej, bo musiałam go jakoś przeczołgać. On był taki gruby, w ogóle miał brzuch taki, że nie wiem, czy on własne stopy widział. I musiałam go targać. Dobrze, że nikt mnie nie widział i nie słyszał, jak się drę. No i co teraz powiesz?
No dobra.
Ty, ale my mamy kamerę tutaj, to będzie jak go wiążę.
Oh my God, bro.
On naprawdę tu siedział.
Dobra, zaraz do tego przejdziemy. Ja muszę zobaczyć, jak go niby ciągłaś.
No raczej się nie teleportował, nie?
No widzę, że opór był.
No był duży.
<laughs> Wszystkie taktyki przodem, tyłem, za ręce, za nogi.
Ale dobrze go ogłuszyłam, <laughs> bo nie wstał.
Ręka jak młotek, no to co, trzeba karpia ogłuszyć.
No i potem wróciłam jednak do taktyki za ręce go ciągnąć, bo te nogi to miał <laughs> takie ciężkie. W ogóle miał kapcie, jakby do przedszkola szedł.
O, idzie, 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 idzie.
No widzisz?
<laughs> Dobra, czyli teraz sprawdzamy tą kamerę tutaj, tak?
Tak. Tu poszłam już, widzisz, posadziłam go, poszłam po taśmę, szybko musiałam działać i już go wiążę.
No dobra, rzeczywiście leży sobie ziomek przy filarze i Maja go wiąże. Dziwne rzeczy się dzieją, serio.
No ale już widzisz, że nie okłamywałam cię.
No ale dobra, bardziej ciekawi mnie, co się z nim stało.
No właśnie. Mnie interesuje, czy stąd uciekł, czy jeszcze gdzieś się tu schował. Ale już mu powtarzałam, że tu wszędzie są kamery. On mówi, nie nagrywaj mnie.
O patrz, tutaj się rozwiązał, widzisz?
No, to wtedy jak ja zobaczyłam, że ty podjeżdżasz.
I się wywalił. I pobiegł dalej, czekaj, inna kamera szybko. 17:54 była tam, czyli tutaj jakoś parę sekund opóźnienia powinno być. O, biegnie, biegnie, biegnie.
Jeszcze z tą taśmą.
<laughs> Się wywalił. To...
No i pies za nim, widzisz? Mówiłam, jaki to jest zdrajca. Albo on się bał go, ten złodziej psa.
Nie wiem. I popatrz, tutaj przez płot próbował skakać. Przeskoczył? Przeskoczył, dobra. Czyli uciekł do lasu.
No raczej już tu nie wróci, myślę.
No ogólnie po tym, jak Maja go załatwiła, to raczej na pewno tu nie wróci. W teorii moglibyśmy nawet to zgłosić na policję.
No ja mu powiedziałam, że zadzwonimy po policję, ale nie było go już, więc...
No tak, no ale wiesz, wszedł na nie swoje podwórko, więc na pewno by go szukali.
No ale nawet nie widziałam jego twarzy.
Oh.
A jeszcze mi próbował wmówić, że on napadł mnie Bo on chciał pieniądze na jedzenie. Po czym zaczął mnie bić. Normalnie mnie szarpał.
No nic, no to z racji, że Maja tak sobie bardzo dobrze poradziła, to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was na jej kanał. Zresztą za chwilę tam wlatuje kolejny odcinek, także jeśli jeszcze nie subskrybujecie tamtego kanału, to koniecznie to zróbcie. Jeśli nie subskrybujecie tego kanału z dzwonkiem, to koniecznie sprawdźcie, czy macie dzwonek, a dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami, które się tutaj pojawiają. A w tym momencie zapraszam was na następne filmy, które wyświetlają wam się na ekranie i koniecznie klikajcie w jeden z nich jak najszybciej, bo znikną one dokładnie za 3, 2, 1.